Jestem na Los Santos kasą, leci dym z haszem, trochę basen zajebie, o L.S.C, to twoja pierwsza droga z autkiem, lecisz do nas i w tyle temacie, yo. Płać, a nie czekasz, kasuję cię faktury, poleci do mnie kolejny klient, mordo, jak tu nie ma naprawy, co ty pierdolisz, zobacz te sztuki. L.S.C, jakie piękne lody na patyku, robię, naprawiam każdą blachę, stawiam drzwi, sprawdzam blacklistę, wpisuję dane, mam go na liście, mówię na niego won stąd. Dużo pracuję, jak na statusie pierwszym, nie marnuję czasu, dobrze się na nim bawię, tym, a. L.S.C, najlepsza firma, jaka na planecie może być. Zapamiętaj te słowa. L.S.C, L, kropka, C, kropka, S. Pomyliłem się słowa, co? Dobra, ruszamy dalej. Wstaję rano, widzę piękne auto, kurde rozjechane. Koła wypadły jak psy na trawnika. Kupuję herbatę z ziołkiem, tyle ziomalków to mogłem w palcach policzyć. Poranny rush, wstaję o 12, cały dzień układany jak ADC, czyli naprawiony i tyle. Jestem L.S.C, Los Santos kasą. Widzę tyle śliczne panie, co mi dają napoje. Ej, LS, twoja pierwsza droga z autkiem lecisz do nas. Aha, bo u innych nie naprawię ci, bo nie znają się na blachach. A. Silnika ci nie wyklepią, nie wstawią ci nowych, drogich części. U nas wszystko pod ręką. Nie pierdolę się w częściach. Nie zamówię ci żadnych chińskich podrób. Co ty myślisz? Że ja Chin? Że Chińczyk? To się grubo mylisz. Yo, to Ameryka. Walczymy tu o swoje. Nie poddajemy się nigdzie. I nie wciskam ci towaru. Yeah. A. Yeah. Yeah. To w tyle było w temacie. Zawijam torbę i pakuję manatki. Siema.